Witam wszystkich na kanale lebiodagamer w trzynastym odcinku z gry Laundry Store Simulator. Hmm, jaki plan na dzisiaj? No tutaj raczej wielkich zmian nie będzie, bo mamy sześćset ileś dolarów na koncie, sześćset czterdzieści sześć. Laundry siedem osiem trzy siedem dwa. Sprawdźmy to. Laundry trzy siedem osiem siedem dwa? Nie? Moment, to jak to było? Coś tutaj zmaściłem, jak to ja. siedem osiem trzy siedem dwa. siedem osiem siedem osiem trzy siedem dwa. Aha, został użyty. No to widocznie pewnie w poprzednim odcinku to zrobiłem. No to co, no pewnie tu mamy wszystko zrobione. Jeszcze zobaczmy tylko, czy rachunki opłacone. Chyba nie. No oczywiście, że nie. Mamy ten druk koszulek ostatnio odblokowany. O właśnie. Ja sobie muszę to obczaić, co my tam będziemy musieli zrobić. Tu mamy ogromne pomieszczenie do tego, żeby jakieś tam dodatkowe, nie wiem, pralki mieć tutaj. Nie wiem, na razie. Tu jest ten komputer. Co ja tu będę musiał zrobić? Rysować wzór, jakiś rozmiar. Aha, tylko żeby wydrukować potrzebuję coś takiego. Co to jest? No to dobra, lecimy do komputera. Jeszcze dobrze, że to sobie obczaiłem zanim... Mm, I gdzie to będzie? W Amazonie? Nie. Druk koszulek. O! Mm. Dobra, weźmy ten największy jeden. Zobaczymy, na ile to wystarczy. No, zresztą tu piszę chyba, że na piętnaście koszulek, więc na razie by nam to wystarczyło. Gdzie to jest? Aby twoja drukarka mogła wydrukować twój projekt, potrzebujesz tuszu. Umieść tusz w kartridżu, aby napełnić drukarkę tuszem. Ilość posiadanego tuszu możesz zobaczyć na interfejsie drukowania. Dobra. No weź to. I lecimy włożyć ten kartridż. Gdzie to się wkłada? Tu. I co już? pięć na pięć? Czemu pięć na pięć? Jak ja to kupiłem duży na piętnaście. Kurwa. Ach. Mam nadzieję, że to będzie jakoś możliwe do skorygowania. Teraz tak, tutaj minimart musimy troszeczkę zamówić, bo musimy obsługiwać niestety. A co to jest drukarka? Ulep za sześćset. Zredukuj czas i...
Okej. Czyli znając życie przepłaciłem za kartridż, bo go teraz nie wykorzystam. Dobra. Nie komentujcie już nawet tego. Dobra. Lećmy to jeszcze wyłożyć. A dobra, teraz jeszcze to i to. Szybka akcja, bo nie ma czasu. Dobra, teraz to wyłóżmy. Jeszcze jedno. I teraz torby, no, aż dwie. Czyli tak, to idzie na śmieci. No. Tu się przyglądają, tu nikogo nie widzę. No tu kusi mnie historia tych dwóch osób kolejnych, ale nie wiem, czy mi się chce to robić w tym momencie. Ten nas dalej tak z góry podgląda, no ale dobra, no już nie będziemy tutaj chyba nic więcej w stanie zrobić, więc otwieramy pralnię i czekamy na atak zombiaków. Idą. Patrzcie, jakie tłumy. W sumie to mogłem jeszcze jakieś pralki tu kupić, ale na razie jest tu lekki burdel z nimi. Jak rozumiem, my tutaj w ogóle nowego pracownika jeszcze nie możemy zatrudnić. Pracownicy. Bo ten będzie pomagał sto, tej. Ale to trzeba mieć czwarty poziom pralni. No dobra. Żeby mieć czwarty poziom, to my jeszcze musimy obsłużyć dziesięć druków koszulek, dwudziestu pięciu klientów minimartu i jeszcze klientów pralni ręcznej. Ta, to jest, w ogóle mnie śmieszy ta postać tutaj z tym bambusem, pieniędzmi, nie wiem czym w buzi, ale coś ma w buzi. I pewnie idzie do minimartu właśnie. Dobra, chodź, skasuję cię tutaj od razu, jak już jestem. Bo za chwilę się zacznie pewnie akcja z utkniętymi klientami w pralkach i z naprawą samych pralek. A na razie jest jeszcze względny spokój. Nikt nie przyszedł tutaj do koszulek? Nie. Palarz jest w pobliżu, dobra. Lecimy. Dobra. Patrzymy, gdzie ten ciul idzie. Idzie tam, bo już widzę go. Tu nie mogę wejść.
Masz. Dobra. Yy, nie. Tutaj. Oczywiście już syfek jakiś pierwszy. Graficiarz się zbliża, noż. No bo to był taki mały gówniarz. Tu go nie widzę. Tu go na razie nie widzę. Idzie. Masz ty graficiarzu jeden. Maszyna zepsuta, zostały ubrania. Klucz pod ręką. Do roboty. Jeszcze jakaś maszyna. Klient chce spersonalizowaną koszulkę. W tym menu możesz wybierać koszulki. Dobra, zaraz. Bo tu się klient nam wypier... <clears throat> Wywrócił się. Dobra, zostały ubrania. Gdzieś tu widziałem te ubrania. Weźmy to. No bierz to. Czemu nie mogę tego wziąć? E, dobra, teraz. Hmm. Matko Bosko Święto. No chcę to wziąć. Zostały ubrania. Dobra, e, idę do tego gościa. Zróbmy naszą pierwszą koszulkę. Elka niebieska. I co ja mam tu zrobić? Elka niebieska. I co ona chciała w sumie? Rozśmieszy ludzi. Hmm. Nie no, wymasz wszystko, nie tak. H. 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 Masz, drukujemy. Maszyna jest zepsuta, zostały ubrania. Moment, nie rozstroję się. Długo dojdzie? O Matko Bosko Święto. Masz? Czym? Odbierz nagrodę w aplikacji. Dobra, zaraz. Yy, moment. Bo tu już mamy minimart.
Tu mamy syf. Hmm. Co jest zepsute, bo gdzieś tu słyszę, dobra. Klucz. Dobra. Teraz tak, tu. Gdzie to jest? Ten utknął chaci w nos. Mogę ci co najwyżej, nie powiem ci co. E, gdzieś, jak ja mam mu pomóc? Pomóż klientowi. Na pewno bez miłości, albo kurna, kliknąłem z miłością, no dobra. E, teraz tak, bierzemy. Chodzimy sobie tak. To zabieramy. Tu oczywiście też coś jest. I jeszcze gdzieś zostały ubrania. No żeż... Kurwa... Jest. Dobra. Lecimy szybko do... Sprzedać to coś. Piątka, czwórka, trójka. Dobra, nara. E, do minimartu tu ktoś już stoi. Masz. E, teraz tak, e, dwójka. Wykładamy to, co mamy. Dobra, poszedł sobie, dobrze. Wyrzucamy te pudła. E, to i to. Dobra. E, na pewno musimy do tego minimartu zamówić to pomarańczowe coś. Dobra. Wyłóżmy to szybko. Klienci czekają na koszulki. Nożeszek. Nie wiem, czy te koszulki są takie super dochodowe, żeby mi się to opłacało robić, no ale jak muszę to zrobić, żeby na nowy poziom wejść, no to to lećmy czym prędzej. Tam jeszcze jakiś kłaczek był chyba na praniu, ale to już mniejsza o to. Chcę koszulkę, która mnie reprezentuje, smutna osoba. Chcesz zieloną X L-kę. Zielona X L-ka. No, masz. Zostały ubrania. No to, to już srał dziad. Niech tu się drukuje. Zaraz zobaczymy. Tu nie ma tych yy, niczego. Znowu jakaś bomba. Ale to chyba w sumie nic nie robi. No. Dobra, lećmy po tego gościa. Jeszcze nie wydrukowało?
Czym to? Dobra. Eee, tu do minimartu masz. Teraz tak, maszyna jest zepsuta. Słyszę, a nie widzę jeszcze. Dobra, widzę. Dobra, zostały ubrania. Gdzie? Tu nie. Tu coś zostało. Jeszcze gdzieś. Tu. Dobra, już tyle. Zobaczmy, jest tu ktoś? Ktoś czeka. Dobra, obsłużmy go. Teraz mopik. Znowu maszyna zepsuta, znowu klient na... Gdzie tym razem? Aha, za moimi plecami. Dobra, lecimy. No i może nie z gaciami do klienta. X L K chce zabawną koszulkę. Hmm. Zabawną powiadasz. Nie wiem, co ci tu narysować. O. Takie coś, takie coś i... Takie. O, jakie piękna koszulka będzie. Będzie pan zadowolony. Dobra, tu czego zabrakło? Tego, tych toreb takich. No już trudno. Mm, nie będę tego teraz na pewno robił. Tu aż podejrzana cisza jest. Aha, pralnia zamknięta, te już nie zdążyły. No to co? Lecimy sprzedać. Aha, bo ten czeka na te koszulki. Ja myślałem, że mu dałem to. No to się drukowało przecież. No bierz to. Czym? Maszyna jest zepsuta. Która? Dobra. Jeszcze poczekam z tymi gaciami, bo w sumie oni tu coś mogą mi zostawić. Możemy sobie troszkę sprzątnąć. Tu tyle chyba. Klient utknął, zostały ubrania. Dobrze zrobiłem. Lećmy ratować tą melepetę, która utknęła.
Zaraz zajmiemy się też tą nagrodą, którą mamy do odebrania. Jakaś bomba znowuż. Zostały ubrania. Tu nie widzę. Tu nie widzę, tu nie widzę. Kolejne gacie. Dobra. Idziemy to sprzedać za całe trzy dolary. Czym, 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 czym to, czym to. Dobra. Tu jeszcze jest dwa zamówienia do wydania. Tu coś jeszcze jest do... A, w ogóle tutaj są jakieś kłaki. Nie tym, tylko... Daj to, daj to, daj to, daj to, daj to, kochana. Gdzie to było? Dobra, udało się chociaż jedno odkłaczyć. Eee, tu już chyba nie mam klientów. Tu już... Aha, jeszcze tu jest jedna suszarka, więc no tutaj trochę tych klientów jest jeszcze. No to co, zaczynamy zbierać naszą kasiurę. No, do tysiaka no tu spokojnie powinniśmy dojechać. Bardzo ładnie. Dobra, tu mamy wszystko. Tu jeszcze dwa zamówienia są do odbioru. Tu nam ktoś naświnił. Jeszcze gdzieś jest brudno, no tutaj. Teraz jest już ok. Zobaczmy tą aplikację. Samouczek? Jest. siedemset dziewięćdziesiąt dolarów, słuchajcie, grubo. Rangowe. No tutaj nam jeszcze trochę tych rzeczy zostało. A tu zadania? A tu mam jakieś odbierz nagrodę. Okej. Zawsze coś tam już prawie, prawie mamy dwa tysiące. Dobra, więcej już nie będzie. To teraz tak, co my możemy tutaj zrobić? Zobaczmy, czy tu się nam jeszcze coś nie odblokowało do odebrania.
Jest pięć dyszek. No i mamy dwa tysiące. No i teraz tak, co tu ma lepiej byłoby zrobić? Czy zainwestować w ten minimarket, którego nie chcę de facto prowadzić? Bo nie mam na to też czasu. Mm, I w ogóle to jest według mnie mało dochodowe. Czy uderzyć w większą ilość pralek? Dobra, zobaczmy, jakie mamy jeszcze usprawnienia możliwe w tym momencie. Tego na razie nie patrzę. Zobaczmy o naszych pracowników. Ta może co robić? Prędkość poruszania się. Ten też poruszania i ta poruszania. Hmm. No tą jak najbardziej bym przyspieszył, tą w sumie też. Hmm, teraz tak, ulepszenie pralni. Co to z... Aha, zwiększa napiwek. No to weźmy, to nie są duże pieniądze. Aha, i tak za każdym razem wchodził i wychodził z tego. To też nie jest jeszcze duże, a zwiększa nam napiwki. Hmm. Miejsce, gdzie klienci... No dobra, to też możemy ulepszyć. No idźmy w jakąś rozwój też naszej pralni. No, te półki połamane też wyglądają słabo, więc może też te półki jakoś e, gdzieś możemy ulepszyć. Mały kosz. To kosztuje sto sześćdziesiąt. Dobra, weźmy to. O, już troszkę lepiej to wygląda. Jeszcze mamy tysiąc dwieście. Narzędzia możemy sobie jakieś ulepszyć. O, dobra. Idźmy w tym kierunku. Może wszystko wybijmy chociaż na ten drugi level. Czyli weźmy jeszcze te trzy. No dobra, ile nam zostało? osiemset sześćdziesiąt. To weźmy jeszcze to.
Zostało nam sześćset pięćdziesiąt. Plany. Tu nic nie mogę zrobić, muszę czwarty poziom osiągnąć. Funkcje. To jest jeszcze ta dostawa ubrań będzie od przyszłego poziomu. Drukarka pięćset osiemdziesiąt osiem. A ile mamy? sześćset pięćdziesiąt. A jakbym jeszcze wziął, kupił na przykład te pralki na monety, o te. Na przykład cztery. Tylko mam pewne obawy, że one mi się już nie zmieszczą, że znowu będę miał problem, żeby je poustawiać. Taka pralka po kilku, no dziesięciu dniach pi razy drzwi się zwróci. Pytanie ta, ta jest na czwartym poziomie, że myślę, że jesteśmy dość blisko, to może już poczekajmy na te, na te pralki i będziemy wymieniać sukcesywnie te najstarsze, za które pewnie dostaniemy dolara. Eee, bo tutaj jeżeli chodzi o pralki, te suszarki, to my mamy, tutaj mamy takową i pralkę też mamy takową. To jest na czwartym poziomie, widzę, że się dużo rzeczy odblokuje, więc może tych pieniędzy tak nie wydawajmy. Dobra, e, minimart to sobie ogarnę następnego dnia. No w sumie tylko toreb brakuje tak na pierwszy rzut oka, więc tylko to zamówię. Dobra, robimy podsumowanie. No i super sprawa. Za koszulki trzy dyszki, czterdzieści pięć, no dobra, spoko. O, znowu Toby się pojawił. No to to już będziemy kontynuować w następnym odcinku. Dzięki wielkie za uwagę i do usłyszenia wkrótce. Trzymajcie się ciepło, cześć.